Cześć kochani, tu Magda. Przychodzę do Was dzisiaj z filmikiem pokazującym, jak ozdobić łatwo, a dość efektownie pudełko na wino z GoatBox. Wykorzystam czarny papier, elementy wycięte z kolekcji Scrapandme, tekturki z Tekturkowo, które wyembosuję na srebrny kolor pudrem z Agaterii, silikonowe stemple, taśmę washi i kilka koronek. Przygotowałam sobie wcześniej dwa prostokąty z czarnego papieru o wymiarach 7,6 na 20 cm. Jeden z nich przecięłam po przekątnej. Teraz wyznaczam sobie połowę tego krótszego boku i przecinam go ponownie pod kątem 90 stopni. Teraz na obu czarnych elementach, na ich stycznych krawędziach od góry odmierzam 7,5 cm oraz połowę na tym nieobciętym, dużym prostokącie. W tych miejscach będę miała bigowanie, które po zgięciu stworzy mi jakby poły marynarki. W miejscu wyznaczonym przez róg czarnego papieru przyklejam sobie białą atłasową tasiemkę, która docelowo będzie szarfą powstałej sukienki. Na tą wstążeczkę nakleję sobie czarne elementy. Warto wcześniej zorientować się, gdzie będzie przód naszego pudełka i tworzyć kompozycję tak, by czarno-biała część była właśnie na froncie.
Trójkąt z powstałego przy pierwszym cięciu czarnego papieru wklejam w miejsce, które będzie tak jakby plecami pudełka. Jeśli pudełko skleimy sobie szybciej, to ten papier możemy przykleić na wierzch wstążki. Dla mnie ten efekt, który jest tutaj, wydawał się ciekawszy.
Sklejam teraz pudełko przy użyciu fabrycznie umieszczonej na skrzydełkach pudełka taśmy, bardzo mocnej. Dno tego pudełka składa się dość intuicyjnie. Dodatkowo można sobie jeszcze potem tam wkleić taki usztywniający kwadracik z papieru. Ja będę to jeszcze poprawiała, bo ten kwadracik gdzieś mi się zapodział, więc nie włożyłam tych skrzydełek jeszcze tak, jak powinny być. Zawiązuję sobie wstążkę. Wcześniej ozdobiłam pudełko srebrnym pudrem do embossingu z Agaterii. Dodatkowo ozdobiłam nim też, wyembosowałam też listki oraz napis z Tekturkowo. A teraz będę tworzyła na pudełku kompozycję przy użyciu elementów wyciętych z kolekcji Scrapandme Rosy Days.
Dodatkowo będę zdobiła pudełko papierową taśmą w serduszka i u góry stworzę jeszcze małą kompozycję ze srebrnym napisem.
Żeby nadać błysku swojej pracy, użyję kilku szklanych cyrkoni. Dodatkowo potem brzegi swojego pudełka delikatnie ozdobię pastą woskową z Siartu w kolorze srebra. Tak stworzone pudełeczko prezentuje się niezwykle efektownie. Mało pracy, duży efekt. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Pozdrawiam.